Hej, cześć, witam Was serdecznie w taki niestandardowy, nietypowy dla mnie sposób, bo jeszcze na kanale mnie nie widzieliście, więc co, może się przedstawię na początek. Ja mam na imię Małgosia i to ja e, robię na tym kanale dla Was e, czytania. E, zresztą możecie poznać po głosie, który jest e, dosyć charakterystyczny. E, Kochani, spotykamy się tutaj dzisiaj. Postanowiłam, postanowiłam nagrać ten krótki film. Nie będę Was długo męczyć. Proszę Was jedynie o uwagę, żebyście wiedzieli, o co mi tutaj chodzi. Może zacznę na początek od podziękowań, bo, bo, bo rzadko kiedy mam ten, taką sposobność, żeby... Znaczy rzadko kiedy, zasadniczo pierwszy raz mam odwagę, żeby się Wam tutaj pokazać. Chciałam Wam serdecznie podziękować z całego tutaj serduszka tym, którzy są ze mną, moim subskrybentom, tym, którzy komentują, którzy dają łapkę w górę. To dzięki Wam się rozwijam, to dzięki Wam jeszcze tutaj jestem, jeszcze mi się chce, jeszcze mam chęci i ochotę, bo dzięki Wam wiem, że te treści są, są potrzebne, są dla niektórych pomocne, pokrzepiające i no i to jest ta moc, ta moc, która pochodzi od Was. I dzięki Wam. Także dziękuję Wam z całego serduszka. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. I cóż, i teraz przejdziemy do informacji, ponieważ nagrywam to w takim celu. <clears throat> Co mnie zmotywowało do, do tego nagrania, to to, że niestety w moim życiu pojawiła się ostatnio tarotowa wieża, która troszeczkę namąciła, naszpąciła i no mam tu delikatnie mówiąc bałagan, który muszę posprzątać w swoim życiu, który też dużo mi pokazuje, dużo mnie uczy, bo też tak Wam mówię na czytaniach, że wieża no jest taką energią, która robi rewolucję, ale ona ma, ma coś na celu, ma nam coś pokazać, no i ja też właśnie teraz <laughs> też właśnie przez to przechodzę i no muszę się poogarniać, kochani. Fizycznie doba jest za krótka. Jest taka e, możliwość, że niestety w sierpniu czytań miesięcznych nie będzie, e, za co Was serdecznie przepraszam, ale po prostu nie dam rady. Prawdopodobnie nie dam rady, bo jeszcze się łudzę, że w przyszłym tygodniu uda mi się wyłuskać ten czas na to, aby te czytania się pojawiły, chociażby w takiej krótszej formie, natomiast niczego nie obiecuję, a wolę uprzedzić, że mogę zniknąć w tym sierpniu na chwilkę. Oczywiście wrócę we wrześniu. Czytania prywatne też e, jestem zmuszona odwołać. E, w sierpniu czytań prywatnych robić e, nie będę, bo, bo nie dam rady, po prostu nie dam rady. Musicie mi wybaczyć, musicie mnie zrozumieć, bo no są takie, takie momenty w życiu, że nie przeskoczy się tego, tak? No i ja właśnie mm, jestem w tym momencie, że choćbym chciała bardzo, to no nie, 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 nie przeskoczę tego. A nie chcę nikomu niczego obiecywać, a potem nie móc się z tego wywiązać, tak?
A piszecie do mnie na, na maila, wiadomości prywatne z prośbą o te czytania. No niestety, dopiero, dopiero we wrześniu jestem w stanie się zdeklarować na to, że, że te czytanka się pojawią i te czytanka będę mogła reaktywować w formie tych czytań prywatnych. Co jeszcze? Co jeszcze? Bardzo intensywnie myślę, bo na to jeszcze mam czas. <laughs> Bardzo intensywnie myślę nad tym, w jakim kierunku ten kanał też powinien pójść. I <clears throat> pomyślałam sobie, że ten dzisiejszy film będzie takim zaczątkiem też do tego, żeby częściej Wam się pokazywać, częściej nagrywać pewnego rodzaju takie moje refleksje na temat życia, moich obserwacji, na temat też kart, różnych metod radzenia sobie z, z tym naszym życiem, z emocjami. Jestem tylko ciekawa, czy, czy chcielibyście, tak? No bo to ja dla siebie to nie, nie potrzebuję tego nagrywać, to, to ma być dla Was, więc dajcie mi znać w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani tym, żeby od czasu do czasu takiej wariatki jak ja posłuchać w, w kontekście właśnie jakichś moich przemyśleń i tego, co, co widzę, co obserwuję i w, i w energiach, i, i, i w ludziach, i w emocjach, i w tym, co się dzieje w ogóle dookoła nas. Jeżeli bylibyście chętni na taką formę, to, to myślę, że chętnie bym się tego podjęła wyzwania. Też chciałabym Was zapytać, jakie czytania chcielibyście oprócz tych miesięcznych i bardziej w kontekście tych czytań z cyklu Wybierz kartę. Czy na przykład chcielibyście czytania kwartalne? Czy chcielibyście więcej czytań e, takich na miłość, nie wiem, brak kontaktu, albo jak potoczy się e, ta relacja, albo czy się odezwie, e, no to w sumie to samo co brak kontaktu, e, czy bardziej jakieś takie finansowe prosperity, czy em, informacje od waszej duszy, przekaz od waszej duszy, czy, czy jakieś potencjały, co by was interesowało najbardziej. Dajcie znać w komentarzach, ja sobie to przejrzę, przeanalizuję i no i będę chciała to dla Was realizować, tak, w, już jak, jak się ogarnę z tą swoją wieżą, tak. E, bo, no bo ten kanał jest dla Was i ja to robię dla Was, więc e, pomyślałam, że po prostu Was wprost zapytam, tak, e, jakie te treści chcielibyście tutaj widzieć, a może sami macie pomysły, może, może em, czegoś Wam brakuje na kanałach tego typu jak, jak ten. E, to też dajcie swoje, swoje pomysły, podzielcie się tymi pomysłami. Jeżeli będę w stanie je zrealizować, to dlaczego nie? Dlaczego nie?
I cóż, na koniec, bo nie, tak jak mówiłam, nie chcę Was długo trzymać, na koniec chciałam życzyć lwom wszystkiego, wszystkiego najlepszego, buziaczki dla Was. Dużo miłości, dużo, dużo spełnienia marzeń, dużo pozytywnych zmian w Waszym życiu Wam życzę, jak i również całej reszcie, którzy urodzin nie mają, Wam również życzę pięknych, cudownych wakacji, fantastycznej pogody, dużo uśmiechu, pogody ducha również, przede wszystkim optymizmu, optymizmu i mm, wiary i nadziei, wiary w siebie, przede wszystkim wiary w siebie tutaj, spojrzenie na siebie, przytulenie siebie, troska o siebie, tego Wam życzę, kochani. No i cóż, żegnam się z Wami, ściskam mocno, całuję, buziaczki, do usłyszenia, do zobaczenia, pa pa. Trzymajcie się, hej.